Fu. Być może jako dziecko, bo nie pamiętam, lubiłem się babrać w błocie, ale to już naprawdę nie te czasy. Zupełnie mi to nie odpowiada, aczkolwiek zapewne samochód, w którym w tej chwili siedzę, jest właśnie optymalny do takich warunków. Bo to jest Nissan Navara pickup z kabiną double cab i ze znakomitym, prawdziwym terenowym napędem na cztery koła, włącznie z reduktorem, który włącza się o tak. To się nazywa four low, czyli napęd na cztery koła niski. Tak jest automatyczny napęd na cztery koła, który w zupełności wystarczy, żebyśmy wyjechali z tego tutaj bagienka i dalej nie przejmowali się po prostu niczym, bo to jest maszyna robocza z prawdziwym terenowym zawieszeniem. To jest auto, które się tak naprawdę boi najwyżej jazdy autostradowej. A wiecie dlaczego? Bo wtedy na autostradzie zaczyna być i bardzo głośno, i w sumie bardzo niewygodnie. I kiedy osiągniemy prędkość stu czterdziestu kilometrów na godzinę, to co prawda wciąż nie będziemy słyszeć silnika. Tego samego silnika dwa trzy o mocy stu dziewięćdziesięciu koni, który opracowano na bazie napędu dla dostawczaka Renault Master, ale z dziesiątkami innych zastosowań, więc nie ma sensu na ten temat się akurat wywnętrzać. E, wróćmy do napędu tylko na tył, to całkowicie wystarcza. W każdym razie wtedy nie słychać już silnika, który zresztą w ogóle jest zaskakująco cichy w tym samochodzie. Natomiast słychać wszystko inne, szczególnie tłuczenie zawieszenia, które w przeciwieństwie do wyfiokowanych pseudoterenowych suwów, które wyglądają strasznie bojowo, ale są przede wszystkim super luksusowe, ten samochód nie ma zawieszenia przystosowanego do tego, żeby przy większych prędkościach zapewniać Bóg wie jaki komfort. Nie. On zapewnia dokładnie taki sam komfort w dokładnie wszystkich warunkach. I kierowca nie musi się martwić tak naprawdę o nic. Zupełnie o nic. Tym bardziej, że ten bardzo prawdziwy napęd terenowy, a chyba nikomu, kto się kiedykolwiek interesował motoryzacją, nie trzeba tłumaczyć, że Nissan jest jednym z najwybitniejszych fachowców w dziedzinie tworzenia terenowych napędów. No więc ten prawdziwy, jak najbardziej prawdziwy napęd terenowy jest w dużym stopniu zautomatyzowany. Nie trzeba zatrzymywać samochodu, żeby włączać reduktor i tak dalej, i tak dalej. Nie trzeba zatrzymywać samochodu, żeby włączać napęd na cztery koła. Niemniej, pomijając to, że te działania wykonujemy za pomocą elektroniki sterującej elektromagnesami i innymi takimi, to wciąż mamy do czynienia z takim samym napędem terenowym, z jakim Nissan wypuszcza na rynek swoje auta cztery na cztery, te prawdziwe cztery na cztery, od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu lat. I za każdym razem jest to napęd z gatunku, co wczoraj przećwiczyłem i o mały włos by się skończyło tak jak w dowcipie, że oj strasznie, strasznie daleko trzeba będzie iść i przez straszne błoto po pomoc. Bo to auto dojedzie tak straszliwie daleko po najgorszych nawet wertepach, że no, po pomoc y, wyposażoną w traktor albo może nawet w ciągnik gąsienicowy to będzie ładnych parę kilometrów. Wczoraj w ramach poszukiwania jakiegoś wyzwania dla tego samochodu pojechałem sobie wzdłuż torowiska w Piasecznie i w pewnym momencie, czego się zupełnie nie spodziewałem, zamiast jakiegoś rowu, przez który trzeba będzie się przetelepać, jakiegoś lasu, gdzie będą śliskie liście, nagle znalazłem się na czymś w rodzaju parkingu dzikiego, ale na tym parkingu nie było żadnego samochodu. To wyglądało jak dziki parking, natomiast <clears throat> przyjechałem tam zaraz po niezwykle obfitej i gwałtownej ulewie i okazało się, że cały ten parking to jest tak naprawdę bagienko. I mój Nissan zapadł się prawie po osie. Naprawdę mi się zmarszczyła pupa ze strachu, no bo nie wiem, czy zdołałbym wynieść nawet własne buty z takiej przygody. Ale wiecie co, nie musiałem <laughs> nawet włączać reduktora. Włączyłem napęd na cztery koła, wycofałem odrobinę po swoich własnych śladach, po czym wcisnąłem gaz i samochód, no dosyć głośno protestując przeciw takiemu traktowaniu, oczywiście wyłączyłem E S P, bo pamiętajcie o tym, czy w zaspie, czy w błocie, nawet przy czteronapędzie, jeżeli pozostawicie włączone E S P, a będziecie naprawdę deptać brutalnie, to możecie spalić nawet skrzynię biegów. To są takie problemy świata zelektronizowanego. Warto o tym pamiętać. No w każdym razie wdepnąłem i auto po prostu pojechało. Fakt, że miało problemy ze skręcaniem, no ale to gigantyczne błocko. Ale przeszło przez cały ten syf, jakby to powiedział Kubuś Puchatek, jakby siedem razy osiem nic nie znaczyło. Tak, niewątpliwie jest to samochód mm, odporny na rzeczywistość. To jest samochód, który potrafi stawić czoło prawie wszystkiemu. Oczywiście nie jest to auto luksusowe, nie jest to auto stworzone do tego, żeby nim pomykać w wykwintnym komforcie przez szosy, autostrady i tak dalej. Nie, choć to ostatnimi czasy jest bardzo modne urządzenie służące do tego, żeby pokazać, nie wiem, swoją męskość, to to jest prawdziwy wół roboczy. I naprawdę pamiętajmy o tym. Ja jako upierdliwy, stary grubas mam od początku, od pierwszego, pierwszej styczności z tym samochodem, ile to już, trzy, cztery lata temu? Przed liftingiem oczywiście, zaraz po tym jak rozpoczęto produkcję tego modelu. Mam z nim jeden, jedyny problem, mianowicie e, kierownica jest regulowana tylko na wysokość, a co za tym idzie, mam trudność e, ze znalezieniem optymalnej pozycji za kierownicą. Ale powtarzam, to nie jest samochód stworzony dla pięknoduchów, którzy się spodziewają, że to jest S U V, do którego wsiadam i czuję się strasznie męsko, ale wszystko poza tym mam tak luksusowe, jak tylko mogę. Nie. A teraz jeśli chodzi o dzisiejsze moje z nim przeżycia. Tak jak było na samym początku, tak i teraz po liftingu. Jeździ mi się nim naprawdę dobrze. Ja mam do niego odpowiednie nastawienie, bo od początku wiadomo, że pick-up służy do tego, żeby pracował. Wbrew temu, co bardzo wielu nabywców sądzi. Więc ja się w nim czuję dobrze, bo ten samochód absolutnie niczego nie udaje. Jest prawdziwy, jest prawdziwkiem. Jest również, niezależnie od tego, jak bardzo nie offroadowo go zbudowano, w sensie długości rozstawu osi, zwisu tylnego i tak dalej, jest najprawdziwszym offroaderem zdolnym do przedzierania się przez straszliwe przeszkody. A jeszcze lepiej mi się nim jeździ od piątku, kiedy oficjalnie podano informację, że Mercedes zaprzestaje produkcji modelu X, czyli Nissana Navary w wersji do szpanowania. Jednak się okazało, że Mercedes nie ma klientów tego typu. Okej, on tworząc X-a dał mu bardzo wiele wartości dodanej, bo to i kwestia systemów wsparcia, i ochrony, i tak dalej, i tak dalej. Ale to było tak dalekie od normalności Mercedesa, od tego, co kojarzymy z Mercedesem, że no po prostu to było sztuczne. To było udawane.
A Nissan Navara nie udaje niczego. Bardzo w nim sobie to cenię. Podobnie jak bardzo w nim sobie to cenię, że... O właśnie. Pewnie wolałbym przelecieć nad takimi dziurami, mając wrażenie, że jadę na latającym dywanie. Co zapewne zapewniłby mi Range Rover. Ale jeżeli mam do wykonania jakąś robotę, jeżeli nastawiam się na to, że muszę się naprawdę przedrzeć przez rzeczywistość, to biorę coś takiego. I nastawiam się z góry na to, że okej, mam tutaj sto dziewięćdziesiąt koni, naprawdę bardzo potężny silnik, ale on nie będzie robił z tego samochodu wyścigówki. Nie, on ma dostarczyć ogromny moment obrotowy do tych gigantycznych kół i zapewnić mi komfortową sytuację, komfortową w sensie psychicznym, że cokolwiek mam przewieźć na tej pace z tyłu, to no naprawdę trudno sobie wyobrazić sytuację, w której tego nie dowiozę na miejsce i będę musiał żebrać o pomoc u kogoś, kto ma traktor. Oczywiście w polskich warunkach ten samochód niespecjalnie ma sens. Pick-upy to są samochody typowe dla amerykańskiego rynku, wielkich przestrzeni, w sporej części pokrytych drogami raczej odległymi od europejskich standardów, a przede wszystkim rynku, na którym samochód ciężarowy, użytkowy nie podlega ograniczeniom dotyczącym emisji, zderzeniowego bezpieczeństwa, ochrony pieszych. Właśnie dlatego pick-up Tesli mógł być zbudowany tak, jak jest zbudowany, czyli mm, mając coś w rodzaju przedniego pancerza z T trzydzieści cztery. Dlatego, że on nie musi przechodzić crash testów w Stanach. I w Stanach takie samochody są sprzedawane bez podatku, a wszystkie koszty związane z ich eksploatacją zaliczają się jako koszty uzyskania przychodu w stu procentach bez rozpisywania. Co też jest ze strony I R S, czyli amerykańskiego, amerykańskiej skarbówki, strzałem w stopę, no bo kupa ludzi kupuje takie samochody, mieszkając w mieście i jeżdżąc nimi wyłącznie po mieście. Ale że chodzi o to, żeby te zalety nie przesłoniły nam wad. Ja wiem jedno. To jest prawdziwek i takich prawdziwków zostało już bardzo niewiele. Ale zdecydowanie odradzam myślenie o takim samochodzie każdemu, kto spodziewa się, że będzie to luksusowy S U V, tylko i wyłącznie dlatego, że mamy tu skórę i elektrycznie regulowane fotele. Nie. To nie jest S U V. O czym boleśnie przekonał się Mercedes. Dziękuję, do widzenia.